Cześć, witam Cię bardzo, bardzo serdecznie, drogi słuchaczu i droga słuchaczko. Ja nazywam się Anna Antoniak, a to jest podcast Słowo Miłości na Dziś na kanale Inny Wymiar Sukcesu, jeżeli słuchasz tego na aplikacjach do słuchania podcastów, albo Ludzie Sukcesu, jeżeli słuchasz tego na YouTubie. Mam nadzieję, że tydzień przebiega Tobie dobrze, że działasz, tworzysz. My kończymy właśnie kurs Uwierz w siebie, który będzie dostępny już, planujemy w poniedziałek, teraz 7 listopada. Także będzie dostępny kurs Uwierz w siebie, jest to kurs online i będzie kurs, który to będzie Ciebie rozwijał tak naprawdę, który pomoże Tobie zacząć budować pewność siebie i wiarę w siebie. I dzisiaj nazwałam ten podcast Rozwój to po prostu życie, dlatego że całe życie będziemy się rozwijać. I pytanie jest, czy Ty chcesz coś zrobić w swoim życiu i chcesz realizować swoje marzenia i plany i cele, czy chcesz stać w miejscu, dlatego że świat cały czas się zmienia i wszystko się zmienia, my się zmieniamy, Twoje włosy się zmieniają, ponieważ wypadają i rosną nowe rzęsy, brwi, komórki umierają w Twoim ciele i tworzą się nowe. I tak samo chodzi o Twój umysł, żeby on cały czas się rozwijał i szedł naprzód, ponieważ świat idzie, a jeżeli Ty nie będziesz się rozwijać, <laughs> to nie będziesz nadążał i będziesz po prostu do tyłu, będziesz się cofał. Rozwój to po prostu życie. I dzisiaj słuchając tego podcastu nawet rozwijasz się, czy wiesz o tym? Bo gdy skończysz na przykład tego słuchać, to już nie będziesz tą samą osobą. Coś w ciebie wejdzie, coś usłyszysz, stanie się bogatszy o wszystkie informacje, które usłyszałeś dzisiaj tutaj. Zapamięta Twój umysł, uznając to, że one są na przykład ważne, albo że są potrzebne, albo usłyszysz jedną rzecz, która Cię dotknie. Pytanie brzmi, co z tym zrobisz? Uwaga, bo samo chcenie nie wystarczy. Trzeba jeszcze zrobić coś w tym kierunku. I chodzi o to, że jak się rozwijasz i czytasz coś, czegoś słuchasz, to chodzi o to, żeby wprowadzać daną rzecz do swojego życia, żeby zobaczyć, co ta rzecz zmieniła, w jaki sposób zmieniła. Pamiętaj, nigdy nie jest za późno na naukę. Nigdy. Zacząć możesz już dziś, teraz, zaraz, właśnie już. Czas i tak upłynie. Nie chodzi o to, żebyś wszystko rzucił, żebyś rzuciła i postanowiłaś, że od dzisiaj zaczynasz się rozwijać. Chodzi o to, aby małymi krokami każdego dnia, żeby robić coś dla siebie. I nieraz już nagrywałam podcasty w tym temacie, nieraz mówiłam, malutkie, drobne rzeczy prowadzą do wielkich budowli, do dużych sukcesów.
I rozwój to jest codzienna praca. Codzienna praca nad związkiem, codzienna praca nad samym sobą, codzienna praca nad językiem, nad uczeniem się, nie wiem, nad szlifowaniem jakiegoś sportu albo jakiejś dziedziny, tak? Albo swojej pasji. To jest codzienna praca nad tym. I może to być właśnie nauka języka, tak? Zapisanie się na jakieś szkolenie, słuchanie tych podcastów. Zobacz, jak Ty przez rok przesłuchasz te wszystkie podcasty, ja jestem przekonana, że nie będziesz tym samym człowiekiem. Możesz pójść do szkoły, tak? I nie wiem, rozwinąć się w jakimś temacie. Możesz właśnie wykupić sobie kurs w poniedziałek i zacząć pracować nad nim, słuchać go, ponieważ będą nagrania, które będzie trzeba przesłuchać i będzie do tego workbook, który trzeba będzie sobie wydrukować i po prostu robić. I to da Tobie rozwój, uwaga, w różnych dziedzinach Twojego życia, ponieważ jeżeli w tej dziedzinie, gdzie jest wiara, miłość, odwaga, akceptacja, ruszysz się, to zacznie się zmieniać wszędzie naokoło. I to jest bardzo ważne. Bo to nie chodzi o to, żebyś przestał marzyć albo żebyś, nie wiem, powiedział teraz, dobra, już nic nie robię, tylko się skupiam na nauce, na rozwoju. Nie, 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 nie. To właśnie chodzi o to, żebyś miał cel i żebyś dążył do niego i małymi krokami coś robił. Tak? To najlepsze, co możesz zrobić dla siebie i swojego rozwoju. Postanowić, że codziennie, uwaga, bez wymówek, przez 15 minut na przykład, tak? Przeczytasz sobie jakąś książkę. Albo że 10 minut posłuchasz angielskiego, albo zrobisz sobie w aplikacji, na przykład w aplikacji angielskiej, na przykład Duolingo polecam Tobie, jest to darmowa aplikacja i możesz na przykład swoim dzieciom też to zainstalować, żeby się uczyły każdego dnia. Uczy to ich wytrwałości i konsekwencji. Ja uczę też mojego syna, żeby codziennie czytał. 10 minut, 15 minut, budzik nastawia sobie i po prostu czyta. Może to być jakaś książka dla Ciebie, tak? Kryminał, romanse, ale żeby to była też książka rozwojowa, która wnosi coś do Twojego życia, która Cię motywuje, która rozwiązuje jakieś problemy, która uczy Cię asertywności, wiary w siebie. Ten kurs, który będzie, albo moje książki, książka Jak uleczyć zranioną duszę, albo Jak uleczyć zranione serce, albo uwaga, książka Czas działania, koniec odkładania. Znajdziesz je na sklepie naszym, na ludziesukcesu.com. Łamane przez sklep, tam masz zakładkę. Zobacz sobie, wejdź, tam są też spotkania ze mną, tak? Na przykład są osoby, które prowadzą ze mną konsultacje, więc wiedzą, że ja cisnę te osoby, czyli pragnę, żeby one wykonywały coś, dlatego że to wprowadzi w ich życie zmiany pozytywne i dobre zmiany. Uczysz się też planowania czasu, wyznaczania celów, zarządzania finansami, tak? Wydawania, oszczędzania i tak dalej, i tak dalej.
Te zmiany będą się poszerzać. Jeżeli w jednej dziedzinie naprawdę zrobisz jakby mały krok i nauczysz się tej wytrwałości i konsekwencji, to zaczniesz to robić też w innej. Ponieważ pamiętaj, że nie we wszystkim zawsze musisz być idealny i nie ma czegoś takiego, ale jeżeli uwierzysz w siebie, jeżeli zaczniesz się rozwijać ze mną w kursie Uwierz w siebie, to zmieni każdy aspekt Twojego życia. Ponieważ często jest tak w naszym życiu, że szczególnie ja widzę ten problem u mężczyzn, że oni jakby rozwijają się w sferze finansowej i przedsiębiorczości, ale z poczuciem własnej wartości na przykład jest u nich kulawo. Dlatego, że oni nie wiedzą, w jaki sposób to poczucie własnej wartości i miłość napełnić się nią, ponieważ nikt ich tego nie uczy. I ja w kursie mówię o tym właśnie. Nikt cię nie będzie widział. Nikt nie będzie nawet musiał wiedzieć, że ty coś takiego robisz. Po prostu chodzi o to, żebyś to robił. I zobaczysz, jak zmieni się twoje życie. Kochani, to jest krótki podcast. 7 minut. Ściskam. Pamiętajcie, rozwijajcie się, nie przestawajcie, czy to książka, czy to kurs, czy to jakiś wykład, podcasty, które słuchacie teraz cały czas, czy inne. One Was rozwijają. Nie zaśmiecajcie sobie głowy rzeczami, które są puste i bez jakichkolwiek mądrych przekazów. Po prostu to jest strata czasu. Mamy jedno życie. Ściskam. Do usłyszenia, do zobaczenia. Hej!